Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj jest ładna pogoda. Gołąbki się ganiają, parzą się. Sporo młodych jest nawet już. Coraz więcej. Niedługo też będą wychodzić. Ładna pogoda dzisiaj jest. Słonecznie. Ostatnie 2 dni było deszczowo. Brzydka pogoda była. Pochmurnie cały czas. Już niektóre powoli wychodzą. Na przykład wyszwan czerwony już powoli wychodzi. Niedługo na dachu będzie siedział. No i wszystkie powoli tak samo wychodzą. Może tylko sporo, Budapesztu sporo, jasny też sporo. Wszystkich po trochu. Właśnie tak jak widać. Krymek jeszcze w tym następnym roku będziemy mieli krymki może młode. Po tych młodych. Na razie się jeszcze lęgą gołębie. Jeszcze może z miesiąc zaczniemy ganiać. W sumie będzie można ganiać już normalnie. A jeszcze z miesiąc może jajka będą młode. I tak dalej. W ogóle ostatnio przedzieliliśmy budę. Przedzieliliśmy budę. Siatką jest zrobiona. Tak. Tak jest siatką zrobiona. Wcześniej była przedzielona tutaj. Tutaj gdzie są młodziaki była przedzielona dotąd. Tutaj. I była deskami. Teraz jest przedzielona siatką. Moim zdaniem to lepiej jest przedzielone teraz. Tak to wygląda. Młode na dole siedzą. Tu idzie tak samo. Tutaj jest przedzielone tak. Gołąbki się parzą wszystkie. Budapeszt siedzi nie na swoich jajkach. Swoje jajka tam leżą. On siedzi na jasnych jajkach. I tak właśnie. Gołąbki ładne. Na dachu też ich sporo siedzi. Sporo ich siedzi. I to tak. Przedzieliliśmy budę, teraz jest lepiej o wiele dla mnie. Jedna połówka jest trochę większa, druga trochę mniejsza. Ale to nic.
Tak trochę wiaterek wieje. Ale to dobrze, bo jest bardzo gorąco. To chociaż trochę chłodniej się zrobi, jak przewieje. Gołąbki sobie latają tak. Wszystkie na dachu siedzą prawie. Może nie widać za bardzo, ale większość siedzi na dachu. Czyli prawie same młode siedzą na ziemi, które dopiero wychodzą. I to tak. Już palce są. Też. Winiarki też są. Tutaj bociany już mają kolejne jajka. Już chyba czwarte. Tam też mają młodziaki, dwie ogony. No jak mówię, wszystko jest albo jajka ma, albo młode ma. Tutaj też mają młode te składowe. Jednego młodego mają. Wszystkie prawie przeważnie mają jajka. Młode też. Przeważnie młode i jajka są. Niektóre też się ganiają już. Jak młode oddają, to się ganiają na następne. No i to tak właśnie. Ten też z białą ogonką chodzi. W tym roku myślę, żeby same murzyny jasne stawić. I kolory. Większość to młodych jest. Budapeszty. Nie wiem, czy zostawi się. Zobaczymy. Może się zostawi. Do ganiania. Zobaczymy, jak będą chodzić te. Czyli też para jest. Białogon z tą białogonką. Sobie jedzą. Te młode są same.
Tamte się już na kolejne ganiają. No mówię. No tak jak mówię właśnie. Że albo się ganiają już i młode oddały, albo młode mają. Tak samo w tamtej drugiej. Są wyszłące. Winer też się już na kolejne ganiają. Bociany mają jajka, murzyny już młodego tam mają. A się ganiają już na kolejne. Tam tak samo murzyna młodego mają, się ganiają na kolejne. Tutaj też mają jajka. No mówię, wszystko się gania powoli. Jeszcze z miesiąc jajka będziemy wywalać. Miesiąc, półtora. Jajka będziemy wywalać. Jak widzę, też już ganiają się na jajka. No nawet znosi powoli jajko. No i to tak. Pogoda ładna. Od razu lepiej jest. To tutaj samica jest od młodych. Zbiera dla młodego. A sobie chodzą, jedzą. Parzą się. Słońce jest, to od razu można. Lepiej jest. Bo gdy nie ma słońca, to albo jest ciepło, albo jest zimno. Zależy też. Przeważnie zimno jest, ale może też być ciepło. Gołąbki wystraszone są dzisiaj, bo jastrząb był. Podobno bardzo im ten płoszył i chodzili po wsi. Ale tylko trochę wystraszone są. Swoje się poschodziły. Zbiera sobie tutaj. Obcych nie ma jak na razie. Wszystkie chodzą sobie na luza. Teraz będziemy musieli skosić, bo już wysoka jest.
No, w tym roku to same ładniejsze zostaną takie. Tak czy siak będą chciały latać. Bo ja im nie odpuszczę w tym roku. Co rok latały, ale to słabo. Może nie jakoś słabo, ale na maks pół kilometra szły. Później no, w tym roku chcę, żeby dalej chodziły, na przykład na kilometr, półtora, jak się uda w ogóle. Zobaczymy. W Skierniewicach też tak było. Jak byliśmy kiedyś na rynku w Skierniewicach, to był tam 600, od 400 do 600 sztuk gołębi i tak ładnie chodziły. Poszły później mu, poszły mu tam, nie wiem, na 2 kilometry, może na więcej nawet. Później nie wiem, co się z nimi stało, ale naprawdę ładnie chodziły. Tam były same Budapeszty, może też były jasne. Murzynów nie widziałem. Znaczy same Budapeszty pewnie były. Także tak właśnie. Jak ktoś trenuje cały czas, to będą latać. Jak ktoś nie trenuje, raz na jakiś czas goni, no to się nie będą ganiać. Latać. W tym roku postaram się przypilnować to, żeby dobrze latały. Okaże się, jak będzie. I same murzyny będą jasne. Powinny jakoś lepiej latać. W sumie nie lepiej, ale powinny też latać. Dobra, to na tyle będzie w tym odcinku. Pozdrawiam wszystkich. Do zobaczenia.